Sprzedajesz nieruchomość w Białymstoku i zależy Ci na szybkiej i zyskownej sprzedaży, ale nie masz czasu, żeby się tym zająć samodzielnie oraz obawiasz się współpracy z agentem nieruchomości? Jeśli tak, to przestań scrollować. Ja nazywam się Dąbrowski Damian i mam 6 lat doświadczenia na rynku nieruchomości. Jestem prawnikiem i mam wykształcenie ekonomiczne, dzięki czemu transakcje moich klientów przebiegają bezpiecznie i za najwyższą stawkę. A co jeśli powiedziałbym Ci, że oprócz tego nie zapłacisz ani złotówki, zanim nie sprzedam Twojej nieruchomości, dostaniesz za darmo sesję fotograficzną, załatwię za Ciebie wszystkie formalności i dokumenty do sprzedaży, będę negocjować za Ciebie najwyższe stawki oraz wykorzystam swój warsztat marketingowo-sprzedażowy, żeby Twoja nieruchomość była najlepiej wypromowana spośród wszystkich. Ale bardzo ważna informacja jest taka, jeśli widzisz ten materiał, to znaczy, że mogę pomóc jeszcze maksymalnie 4 osobom. Więc kliknij link poniżej, dowiedz się więcej, albo wejdź na stronę rozmowa.damiandabrowski.pl i odbierz swoje miejsce. Do zobaczenia, cześć!